Więc nie wiem, czy kiedykolwiek Ukraina się zgodzi na ekshumację, ale to nie powinno onieśmielać polski rząd, który powinien twardo domagać się, domagać się tego, żeby jakoś godnie pochować to, co zostało z naszych rodaków na Wołyniu czy w Galicji Wschodniej. Ja często słyszę, że no ale teraz przecież nie można, bo, bo wojna, bo to, bo tamto. To jest bardzo konkretne tłumaczenie, dlatego że specjalna organizacja niemiecka, która szuka żołnierzy niemieckich poległych w czasie drugiej wojny światowej, nie przerwała swojej działalności i oni mają pozwolenie na szukanie zwłok i na ich ekshumację i wojna z Rosją im w tym nie przeszkadza.